Cześć! Dzisiaj mały film z ostrzeżeniem, pewnym niebezpieczeństwem, bowiem portal Niebezpiecznik opisał ostatnio ciekawy przypadek użycia Blika i to użycia, w którym ktoś stracił pieniądze. Ofiarą pomyłki padł niejaki pan Łukasz i jak opisał portal, mężczyzna ten chciał zapłacić za swoje zakupy w markecie. Wpisał kod, potwierdził płatność w aplikacji mobilnej banku PKO BP. Był przekonany, że jak zwykle płaci za swoje zakupy, ale niestety tym razem bez zastanowienia zatwierdził cudzą transakcję. Chwilę później odkrył, że przypadkiem ufundował komuś obiad o wartości prawie 52 zł na pyszne.pl. Jak do tego doszło i co to wszystko oznacza? Zapraszam na nasz materiał. Jak może dojść do niezamierzonej transakcji z użyciem BLIK? Wspomniany pan Łukasz w tej sprawie skontaktował się m.in. z bankiem i z właścicielem marki BLIK. Dostał odpowiedź, że zespół BLIK zaobserwował, iż doszło do sytuacji, w której inny użytkownik wpisał wygenerowany przez pana kod. Zbieg czasu miał być na tyle niefortunny, że doszło do zaakceptowania płatności innego użytkownika. Takie było oświadczenie. Co to oznacza w praktyce? Jedna teoria to czysta pomyłka. Komuś omsknął się palec albo źle odczytał kod i przez przypadek wpisał bardzo podobny, akurat gdy ktoś inny z niego korzystał. Wymaga to sporego pecha, ale przy dziennej liczbie transakcji BLIK nie jest to wcale takie niemożliwe. Ale moim zdaniem prawda może być nieco bardziej nieprzyjemna. Być może istnieje bowiem oszustwo na Blika w nieco innej formie niż podszywanie się pod rodzinę czy znajomych. Oszustwo, które jest w swoich założeniach banalnie wręcz proste i sprowadza się do wpisywania losowego numeru BLIK z nadzieją, że trafi się akurat ten przedział czasowy, że ktoś opłacający swoje rachunki akurat będzie miał na ekranie ten sam numer, jaki wprowadzili złodzieje. Można to zrobić za pomocą specjalnie napisanego programu, ale średnia wartość transakcji BLIK-iem w Polsce to około 130 zł, więc jaki haker będzie sięgał po takie orzeszki? Można też po prostu próbować i wpisywać to ręcznie. I naprawdę, nie zdziwi mnie, jak jakieś nastolatki w ten sposób próbują zdobyć pieniądze, nie myśląc o konsekwencjach. Ale czy w ogóle jest szansa, żeby to się udało? Wbrew pozorom całkiem duża i być może trzeba będzie niedługo rozważyć zmianę sześciocyfrowego kodu na na przykład ośmiocyfrowy. Ale policzmy to. Rekordowa dzienna liczba transakcji BLIK wyniosła aż 9 milionów 600 tysięcy i została odnotowana w systemie 10 czerwca 2024 roku. Średnia liczba transakcji to niecałe 7 milionów. Oznacza to, że teoretycznie każda możliwa kombinacja sześciu cyfr, dająca łącznie milion różnych kombinacji od 000000 po 999999, to każda taka kombinacja każdego dnia wystąpi prawdopodobnie aż 7 razy.
Nie uwzględniam tutaj co prawda płatności bez kodu, ale nawet biorąc to pod uwagę, to kilka razy dziennie każda możliwa kombinacja zostanie użyta. Tak więc niezależnie od tego, jaką losową kombinację 6 cyfr wpiszemy, możemy być niemal pewni, że wyświetli się ona na ekranie smartfona kogoś zatwierdzającego płatność około 5-6 razy każdej doby. To zdecydowanie za duża szansa. Zwiększenie liczby cyfr do 8 zmieni tę szansę z jednego pojawienia co kilka godzin na jedno pojawienie co 2 tygodnie. A co gdy nam się przydarzy taka przykra sytuacja? Czy w ogóle możemy cokolwiek zrobić? Jak wynika z dalszej części przytaczanego wcześniej oświadczenia, w przypadku nieautoryzowanego przelewu istnieje możliwość zwrócenia się do banku z pisemną prośbą o udostępnienie danych odbiorcy w celu odzyskania środków. Procedura ta dotyczy sytuacji, gdy pieniądze trafiły do niewłaściwego odbiorcy. Po uzyskaniu danych można zażądać zwrotu środków bezpośrednio od tej osoby. Nie jest to jednak reklamacja, a formalna prośba o pomoc w zdobyciu informacji potrzebnych do dalszego odzyskiwania pieniędzy. Oznacza to, że w takiej sytuacji no, troszeczkę musimy radzić sobie sami, no bo troszeczkę jest to nasza wina, aczkolwiek no jednak zostaliśmy oszukani. Ktoś żerował na tym, że nie przeczytaliśmy, kliknęliśmy akurat w momencie, w którym chcieliśmy zapłacić za coś innego, no i pojawia się problem. Dlatego myślę, że zwiększenie liczby cyfr, które się wyświetlają przy zatwierdzaniu blikiem, staje się koniecznością. Na dzisiaj to tyle. Zapraszam Was na kolejne materiały. Trzymajcie się. Cześć.